No, powracamy do Giovanniego. Giovanni robi drugie danie i powiedz, co to będzie?
Na secondo piatto będą cozze, czyli mule. Żeby zrobić mule, trzeba najpierw te mule ładnie oczyścić, umyć, wysuszyć. Oczywiście żaden nie może być otwarty, bo jak będzie otwarty, to już jest niedobry, więc te otwarte wszystkie wyrzucamy. Oczyścimy z tych wszystkich takich wyrostków i tak dalej. Ładnie myjemy. Do garnka wrzucamy cebulkę, dwa ząbki czosnku i robimy taki, ja to mówię, taką zaprawkę. Dwa plasterki selera, łodygi pietruszki i liść laurowy. To wszystko włączamy i oczywiście dolewamy wino. Możemy trochę wypić, możemy trochę wlać.
A.
No i teraz czekamy, aż to się zagotuje. Jak to się zagotuje, to wtedy dorzucimy do tego mule i będziemy cały czas te mule w tym sosie takim, który nam się tutaj tworzy, gotować.
Giovanni, a powiedz mi, na ile są popularne mule w środku Włoch? Bo to, że na wybrzeżu, no to jest zrozumiałe. A jak to wygląda Florencja, Rzym? No bo to jednak, wiesz, kwestia transportu, no mule są najlepsze, jak są świeże, nie?
Tak, no oczywiście, ale no dzisiaj mamy dobre techniki transportu, dobre techniki przechowywania. No i generalnie no, nastąpiła też, no, owoce morza są bardzo zdrowe, więc no, wiele restauracji serwuje owoce morza, czy ostrygi, czy mule, czy krewetki. I bardzo dużo osób to zamawia. Bardzo jest moda jest we Włoszech na frutti di mare, czy na owoce morza. Dużo ludzi te owoce jada. Zwłaszcza młode pokolenie,
No tak, bo to dietetyczne, odżywcze, to taka,
dietetyczne, fajne jedzenie i tak dalej, nie?
czyli taka tradycyjna.
Jak już nam się to gotuje, to wrzucamy oczywiście, wrzucamy mule.
O, i teraz to, co jest najważniejsze, mule.
Wrzucamy mule, co ważne, bardzo ważne, momentami te mule od razu musimy to wszystko przykryć pokrywką, pokrywką, pokrywką. Możemy sobie troszkę jeszcze dolać wina. I teraz musimy czekać aż... I oczywiście bardzo ważne jest przygotowanie muli, żeby co... To są mule w ogóle po marynarsku, tak się nazywają.
Mhm.
Ważne jest, żeby przykryć to na przykład taką to oto tutaj szmatką.
Mhm.
I ważne jest, żeby co chwilę te mule potrząsać, ale żeby nie otwierać garnka, bo nam się mule po prostu potwierają. I co jakiś czas trzeba to po prostu tym garnuszkiem trochę pomieszać, tak jak ja teraz robię.
A.
Ale oczywiście dalej mają się gotować. Gotujemy do momentu, kiedy się mule nam pootwierają. Wtedy mule będą gotowe do jedzenia. Ale pod żadnym pozorem nie otwieramy teraz pokrywki, bo nam się mule momentalnie otworzą i nie będą jeszcze gotowe.
No dobra, to teraz zobaczymy, poczekamy. Zobaczymy, jaki będzie.
No to trochę potrwa, aż się te mule zagotują. Mamy tutaj taką pomocniczą lampkę, ponieważ gotujemy na dworzu. Ale mamy tutaj lampkę, która nam pomaga obserwować.
Wszystko podpowiada.
Więc na razie czekamy parę minut.
No dobra, no koło gospodników miejskich
Myślę, że około 10 minut będziemy te mule gotować.
działa. Nasz trzeci kolega do nas dojedzie
Jest na placówce dzisiaj wysunięte w Bordę Sulinowo, bo uczestniczy w wielkim festynie grillowania. Ale mamy nadzieję, że nam coś dobrego przywiezie z tego grilla, więc czekamy na niego tutaj utęsknieniem.
z utęsknieniem.
Mamy dla niego tutaj przygotowane dobre wino. Mamy nadzieję, że doceni nasze starania.
O, dobra. No to póki co, na razie.
Czekamy na mule.